Dobra, witam wszystkich. Te nagranie będzie takie dość nietypowe. W nim będę pokazywał moje postępy, znaczy moje postępy. Ogólnie co kupiłem, mniej więcej ile wydałem na tego robota. No bo to tak, pierwsza część to jest taki mój plik w notatniku, bardzo prosty. Pierwsza część to jest, no co kupiłem? No to kupiłem podwozie gotowe, koła mecanum, silniki. W sumie to wszystko kupiłem za jakieś 100 zł, to jest kolejne 50 zł, to jest 60 zł, coś koło 300 zł na tego robota wydałem. No, DRV 833 kupiłem, które były wadliwe, kupiłem nowe i póki co teraz jakoś idzie do przodu. Kupiłem potencjometry, to są w sumie do testów, nie są mi potrzebne do tego, jak to się mówi, do... Poczekajcie, bo muszę pomyśleć chwilę, to są testy, tu są te... Do ostatecznego projektu. No i co? No i tutaj miałem zawsze takie cele, które sobie realizowałem. No i udało mi się zbudować póki co układ używający Arduino do sterowania DRV. DRV, tu powinno być DRV. DRV, no, czyli że od driver, czyli sterownik. O, 8, 8, 8, 3, 3 oczywiście. A, dobra, teraz na szybko poprawiam. No to póki co się na tym zblokowałem. I to było przeze mnie zrobione, kurwa, powiem wam szczerze, w czerwcu to tak realizowałem wszystko, ale nie wychodziło. A tutaj z jakich stron kupowałem, tutaj jest z jakich stron tworzyłem aplikację, tu z jakich stron. A tutaj są filmy na YouTube, a tutaj jest jakaś strona, gdzie Hindus pokazywał, jak używać tych sterowników. No i tutaj było, co aktualnie robię. No i to jest tyle, jeżeli chodzi o to. Teraz pokażę może produkty, jakie kupiłem do tego, bo z tych stron z Kamami i Botlanda. Dobra. Nie wiem, czy to kogoś będzie interesowało.
No ale pokażę. Dobra, witam. Jestem z powrotem. Niestety 8 minut ględziłem i okazało się, że one było wszystko na marne. Bo zapomniałem przełączyć ekran w OBS-ie na moją przeglądarkę. No tutaj macie tak, Kamami. Tu jest platforma, teraz już będę trochę słabszy. Tu jest platforma Mecanum z kołami Mecanum, ze silnikami i tak dalej. Taką posiadam, taką sobie złożyłem. Będę z nią może coś robił. Może jutro jakieś nagrania będą. Koło Mecanum tak wygląda drugie, jeżeli by kogoś interesowało z bliska. No tu są wymiary, ile rolek ma i tak dalej. Tu są konkretne parametry. Drugie ma tyle samo. Platforma aluminiowa, nie wiem czy tutaj coś więcej potrzeba. No i tutaj są silniki, które kupiłem. No, jeżeli kogoś to interesuje. Nie wiem jeszcze, jak je podłączyć do płytki stykowej, bo wszystko to będzie na płytkach stykowej, nawet nie będę tego lutował. Znaczy może kiedyś to wszystko polutuję, żeby to lepiej wyglądało, bardziej profesjonalnie, ale w początkowej wersji będzie po prostu płytki stykowe, które tam i tak widzieliście na pliku z PD, nie z PDF-a, z Notepada, z notatnika. Dobra, no tutaj co mamy? Tu są baterie. Baterie razem z koszyką będą połączone szeregowo, to będzie 7,4 V. A tutaj jest ładowarka do tych baterii. Tutaj jest ESP32, zaraz już pokażę, bo sprawdzałem, że Arduino jest o wiele droższe, a mi się wydawało, że ESP jest droższe, bo ESP32 to mi się wydawało, że ma o wiele ciekawsze funkcje i tak dalej. No widzę, że on jest też na inne zasilanie. Kurwa, będę musiał użyć jakiegoś stabilizatora, żeby nie spalić tego ESP32, bo to na pewno nie może być podłączone do 5-woltowego tego. A nie, zasilany jest napięciem 5 V. 5 V? Gdzie on ma? A, nie wiem, jak się go podłącza. V-in chyba i tu jest GND. A tutaj 3,3 to jest chyba po prostu jakieś tam napięcie, co ma. Ale i tak będę musiał użyć stabilizatora, no bo 7,4 V to jest za dużo według mnie, żeby podłączać. Ale no wszystko w swoim czasie. Znaczy stabilizatora. O, tak, stabilizatora można użyć, albo można użyć tego przetwornicy. Przetwornica jest chyba na większe prądy. Mogę te, bo chyba nie wiem, czy będę podłączał przetwornicę do tych silników, ale chyba będę podłączał do ESP30. Znaczy nie, ogólnie to zrobię tak, żeby było od 3 do 5 w programie. Od 3 do 6 V z wyjścia sterownika. No tu są sterowniki. One będą dalej testowane. Teraz będę testował, może zrobię test baterii bonusowo. No chyba tak będzie, że zrobię test tych baterii. O. Teraz się rozłączę i zrobię test baterii i to będzie na wszystko. Jestem już trochę zmęczony. Ja chodzę wcześnie spać. A mi się już nie chce gadać, plus jeszcze się wygadałem ostatnio. A w sensie, no, na poprzednim nagraniu. Nagrywam to drugi raz, bo za pierwszym razem się nie nagrało. Dobra, to zrobię teraz test baterii w koszyczku już. Mam je porobione. I co? I to będzie na tyle. Dobra, no to widzimy się za chwileczkę.
Teraz podłączyłem. Myślałem, że będzie 7,4. No jest za mało, jak na te standardy. Jest coś koło 6 V. Ja myślę, że ja przez przypadek rozładowałem, bo natepnąłem, nie będę pokazywał jak, ale po prostu zwarłem końcówki ze sobą tych baterii specjalnie. Mam nadzieję, że ich nie uszkodziłem ani nic. Dobra, wrzucę je do ładowary, pokażę wam ładowarę. No tu jest ten koszyczek, tu są baterie.
Za chwilę może jeszcze pokażę robota. No dobra, pokażę mniej więcej robota, jak on wygląda. Dobra, czekajcie chwilkę. No, tak wygląda robot. Trochę inaczej niż na... Widzicie, tutaj jest akurat niebieskie, tu są silniki. Jeden silnik zdemontowałem, chyba go wziąłem do testów czy coś takiego. Chciałem chyba sprawdzić, czy będę w stanie tu przylutować jakieś przewody. Przylutować jakieś przewody do... Czy ja wam to pokażę? Nie wiem, czy widzicie. Tu są takie końcówki metalowe. Tu. O, tu są takie końcówki metalowe i przylutować jakieś przewody do tych końcówek metalowych, żeby było zasilanie, żeby to wsadzić do płytki stykowej. No i to jest robot. Za chwilę tu pokażę ładowarkę, podładuję baterię i sprawdzę, nie wiem, czy to jeszcze dzisiaj, czy jutro, i sprawdzę, czy one mają dobre te parametry. No, znaczy ESP raczej 32 nie pokażę. O, zresztą tu kurde, lepiej nie, bo może tu być gdzieś mój adres na paczce. A tak jest. Dobra. To pokażę potem. Za chwilkę. Nie no, zaraz czekajcie. O. Tu jest ESP32 na płytkach stykowych. Póki co tak to jest połączone. No jakoś jeszcze sobie wyobrażam, że to będzie dziś funkcjonować. O. Będzie ESP, sterowniki i baterie. Tylko nie wiem, gdzie ja dam te baterie do cholery. Dobra, ale to jest wszystko do ustalenia w późniejszym terminie. Teraz jeszcze nie składam tego robota. O. Tutaj widzicie, tak wygląda koło zdemontowane. Bo tu mam karton koło siebie zaraz. To jest right czy left? Nie piszę. Left.
O, takie koło fajne. No rzeczywiście, kurna. No i teraz ESP do wypierdolenia. Nie no, chyba nie, mam nadzieję, że nie. A oczywiście jeszcze pokażę znane. O, jest ładowara. Tylko nie wiem, jak ją podłączyć. Chyba ją podłączę do kompa, bo jest na USB, a nie ma kabla. Czy może jest tu gdzieś kabel? Taki z... Nie no, chyba kurwa muszę do kompa podłączyć. O, jest tu nawet instrukcja obsługi. Może przeczytam, zanim uruchomię. Wypadałoby. Dobra. To widzimy się za chwilkę, jak podłączę te baterie. No, jak widać, rozładowałem te baterie, bo się chyba świeci na czerwono. Powinny zacząć się świecić na zielono po jakimś czasie. Uff, tutaj nie wiem, ile amper i tak dalej, jak długi czas. Powinny się ładować według moich danych 2 godziny, jeżeli są całkowicie rozładowane. O ile nie spierdoliłem tych baterii, mogłem też je spieprzyć. I tym artystycznym akcentem kończymy ten odcinek. Baterie się poładują, dam wszystko z powrotem. Zaraz będę wrzucać na YouTube'a moje przygody. Wszystkie. I widzimy się jutro w niedzielę, jak będę składał robota. Znaczy składał robota. Jak będę co robił? Próbował podpiąć to do Arduino. No, zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. No, na razie. Trzymajcie się. Cześć.